TVG-9 News, proces Grzegorza Wysoka w Lublinie. Właśnie dostałem e-mail informujący o kolejnej sprawie właśnie w procesie przeciwko Grzegorzowi Wysokowi. Czwartek 8 września o godzinie 10, sala 14 w Sądzie Rejonowym Lublin-Zachód w Lublinie przy Krakowskim Przedmieściu 78 odbędzie się rozprawa w procesie przeciwko Grzegorzowi Wysokowi, fałszywie oskarżonemu o znieważenie i nawoływanie do nienawiści wobec narodu żydowskiego. Zeznawać ma 12 radnych minionej kadencji, w tym Paweł Bryłowski, były radny PO i prezydent Lublina w latach 94-98, za przyczyną którego toczy się niniejszy proces. A także Marian Kowalski, kandydat na posła z listy Nowej Prawicy, Janusz Korwin-Mikke, Adam Lex, Piotr Sławiński i Józef Kawa, prezes Fundacji Shalom Hachmej Lublin imienia Symcha Weissa. Został też już wyznaczony kolejny termin, 28 września na godzinę 10. Wtedy to mają zeznawać trzej ostatni świadkowie dopuszczeni przez prokuraturę: Eugeniusz Sendecki, twórca Telewizji Narodowej, Piotr Zychowicz z Rzeczypospolitej oraz redaktor Stanisław Michalkiewicz. Rozprawa jest jawna, wstęp wolny. Grzegorz Wysok apeluje o liczny udział publiczności. Więcej na grzegorzwysok.blogspot.com. To jest blog pana Grzegorza Wysoka. Może tutaj wejdziemy. A właśnie tu. Bardzo ciekawy. Pan Grzegorz Wysok miał też konto na YouTube. Niestety zrezygnował z jego prowadzenia. Bardzo szkoda, bo bardzo świetne filmy robił. A tak w ogóle, no to męczą tego no, biednego Wysoka. Nawet jak go nie skażą, no to samymi procesami wymęczą.
Jeszywa z Chachmej Lublin imienia rabina Majera Szapiry. Nie rozumiem tego. Przecież to
No mówię, samymi procesami go wymęczą. A w jego sprawie chodzi o to, że no zwrócił uwagę, podobnie zresztą jak Stanisław Michalkiewicz, zwrócił uwagę na to, że Żydzi często domagają się mienia, które się im po prostu nie należy.
No właśnie jest ciekawe jest to, że ja nie słyszałem na przykład nigdy o tym, żeby kogoś wykonującego napisy czy głoszącego hasła typu Żydzi do gazu sądzono. Natomiast sądzi się ludzi, którzy no, zaglądają, że tak powiem, no, niektórym środowiskom żydowskim w kieszeń. Także apeluję, no właśnie tu jest pan Grzegorz Wysok, apeluję o udział w tym procesie. No ja bardzo chciałbym się wybrać, no mi do Lublina z Gdańska jest ciężko, ale mieszkańców Lublina i okolic proszę o udział w tym procesie, o wsparcie dla Grzegorza Wysoka.